Chcesz wzmocnić mięśnie i ujędrnić sylwetkę? Ten zestaw będzie perfekcyjny. Hejka, tutaj Marta z Codziennie Fit i witam Was na dzisiejszym treningu wzmacniającym dla początkujących. W tym zestawie skupimy się na pośladkach, nogach, ramionach, brzuchu, na całym ciele, na całej sylwetce i odpowiednio je wzmocnimy bez grama cardio, co dla wielu osób jest zazwyczaj istotne. Do wykonania tego zestawu będzie Wam potrzebna tylko mata, woda i dobry humor, a całą resztą zajmę się ja. To co? Zaczynamy trening! No dobra, zaczynamy nasz trening wzmacniający od rozgrzewki. Głęboki wdech, wydech, jeszcze raz wdech, wydech i ostatni raz głęboki wdech, super, i wydech. I zaczynamy od czegoś nowego. Przechodzimy sobie na skraj maty, otwieramy klatkę i teraz powoli zamykamy klatkę, pochylamy się do przodu i przechodzimy kręg po kręgu do ziemi i wracamy do góry. Rozruszamy trochę kręgosłup. Hop. Jeszcze raz. Powoli, kręg po kręgu. Możesz zgiąć lekko nogi w kolanach. I do góry. I ostatni raz. Kręg po kręgu. Schodzimy, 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 schodzimy. Zostań w skłonie. Przenieś dłonie na matę. Powoli przejdź do przodu. Jesteś teraz w pozycji deski. Wracamy do góry i kręg po kręgu. I ostatni raz znowu z przejściem do deski. Na dół. Przechodzimy. Deska do góry. Super. Idziemy na środek maty. I powoli zaczynamy maszerować na spokojnie. Otwieramy klatkę. Uśmiech na twarz, bo to będzie fajny trening. Wzmocnimy sobie całe ciało, będziemy je modelować, ale będziemy przede wszystkim też pracować nad wytrzymałością mięśniową. Wasze ciało będzie mocniejsze, sprawniejsze. Popracujemy nad pośladkami, nogami, rękoma, brzuchem, wszystkim. Nie ma tutaj cardio, więc myślę, że wiele osób się ucieszy i jest to świetny trening, który można regularnie robić, nawet raz w tygodniu, jeśli chcecie się wzmocnić i poprawić swój poziom, żeby potem wejść na poziom wyżej. Głęboki wdech, wydech i teraz popatrzcie, przytulam kolano, wracam. Przytul, wróć, przytul, wróć. Zobaczcie, z każdym razem otwieram też klatkę, to jest celowe. Otwórz, raz, otwórz, 4, 3, 2, Ostatni raz, pięknie. I teraz unoszę nogę do przodu, dodaję rękę. Raz skręt, raz skręt. 4, 3, 2. Ostatni raz, słuchajcie, robicie to tak ładnie, że zrobimy to bonusowo jeszcze po 2 razy, ok? Raz, raz i drugi raz, 2, 2. Ok, teraz już na pewno mamy to zrobione. Na środeczku napinamy lekko brzuch, ręce jak Rocky w filmie i cwałem cios, cios. I lecimy. To jest część dalej naszej rozgrzewki. Mimo tego, że jest to trening wzmacniający, musimy troszkę dogrzać też mięśnie. Trochę podnieść temperaturę. Wydech. Super. 4, 3, 2. Ostatni raz. Hop. Hop. Pięknie. Wracamy na środek. I prawa noga do tyłu. Za krok, ręce do góry. Wróć. Druga strona. Hop. Super. Za każdym razem staramy się, żeby noga kierowała się kolanem na matę. Hop. Wracamy. Bardzo często osoby początkujące boją się zakroków, że są złe na kolana. Słuchajcie, nie ma ćwiczeń złych na kolana, ale są ćwiczenia, które robimy źle i dzięki temu, przez to możemy mieć problemy potem z kolanami. Jeszcze raz. Ostatni. Pięknie. I teraz nogi szeroko, ręce na boki i z tej pozycji raz, wróć, dwa, wróć. Hop i hop. Jeszcze 4, 3, 2. Ostatni raz. Świetnie. Rozgrzewka za nami, łyk wody i zaczynamy trening właściwy. Mamy dzisiaj 3 bloki, każdy z nich ma 3 ćwiczenia i każde ćwiczenie powtarzamy 2 razy, szybko zleci i naprawdę myślę, że będziecie się dobrze bawić. Pierwsze ćwiczenie. Popracujemy nad siłą naszych nóg i pośladków. Kolano do przodu, napinamy mocno brzuch. Ręce są na biodrach, prostujemy nogę, wracamy ze zgiętą nogą, unosimy ją do boku, cały czas zgiętą, wracamy. Hop, wyprostuj, hop, do boku, ok? 3, 2, 1. Lecimy. Góra. Wyprostuj, poczujesz, jak pracuje tutaj przód uda. Wróć i do boku. Hop, tutaj bardziej pośladek. Góra. Napinamy też brzuch. To jest świetne ćwiczenie. Angażujemy nogi, angażujemy pośladki, angażujemy brzuch, który walczy o to, żeby utrzymać równowagę. Jeśli jest za trudny ten ruch, cały czas się bujacie, możecie się czegoś złapać, na przykład krzesła, stołu, innego domownika, jeśli Wam pozwoli. I cały czas spokojnie pracujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Luz. Pięknie. Teraz noga będzie prosta. Uniesiemy ją do boku i będziemy rysować sobie kółeczka. Okay. Gotowi? Napięty dalej brzuch i ta sama strona. To jest ważne. 3, 2, 1. Lecimy. Unieś nogę do boku. Tą nogę, na której się opierasz, może być lekko zgięta. A tutaj rysujemy sobie kółeczka i oddychamy. Trudne ćwiczenie. Napinamy brzuch, napinamy pośladki, pracują też nogi. Jeśli jest za ciężko, możesz się czegoś złapać, ale za każdym razem, kiedy będziesz robić ten trening kolejny raz, staramy się coraz mniej łapać, coraz mniej łapać, aż w końcu przejść do pozycji bez wspomagania. Noga, na której się opieramy, lekko zgięta, dzięki temu mamy lepszą równowagę. Cały czas napinamy brzuch, wszystko pracuje. 3, 2, 1, luz. Ok. I teraz ta sama strona, ta sama noga idzie do tyłu i będziemy z tej pozycji wchodzić góra i dół. Góra i dół. Kolano nie będzie dotykać maty. Uwaga. 3, 2, 1. Lecimy. Góra i dół. Kolano nie dotyka maty. Teraz, ponieważ jest to trening dla początkujących, będę mówiła trochę wskazówek dla Was. Pierwsza z nich, sprawdzamy, czy kolano z przodu kieruje się też w dół, czy idziemy ciężarem ciała tu. Jeśli idziemy ciężarem ciała do przodu, mogą nas boleć kolana. My chcemy, żeby ruch był cały czas w tej płaszczyźnie góra-dół. Hop i hop. W górze staram się też wyprostować całą nogę. Wracam. Prostuję tyle, ile mogę. Wracam. Luz. Świetnie. Teraz czas na drugą stronę, czyli najpierw kolano. Prostujemy, kolano zgięte, nóżka bok. Zaczynamy za 8 sekund. Szykujemy się. Świetna robota. 3, 2, 1. Lecimy. Kolano góra, wyprostuj nogę, wróć i do boku. Raz. Pięknie. Góra, wyprostuj i bok.
Kiedy prostujemy nogę, powinna nam pracować głównie przednia część uda. Kiedy nogę dajemy do boku, powinniśmy poczuć pośladek. Wielu z Was na pewno poczuje też, że pracuje tutaj udo z boku i się potem będzie zastanawiać, czy dobrze robię. U początkujących to normalne, że czasami nie czujemy jeszcze, co dokładnie pracuje. Wydaje nam się, że pracuje wszystko, zwłaszcza w takim skomplikowanym ćwiczeniu, bo to nie jest łatwe ćwiczenie. Luz, pięknie, ale nie chciałam dawać Wam samych sztampowych ćwiczeń. Chciałam, żeby ten trening był troszkę inny, żeby Was zmobilizować i żebyście też mogli porobić coś nowego, coś innego. Noga bok i będziemy kręcić kółeczka. 3, 2, 1. Ok, ekipa, lecimy. Bok i kręcimy kółeczka. Tutaj głównie pracuje pośladek. Można czuć udo, ale będziemy dążyć do tego, żeby czuć głównie pośladek. Napięty mamy też brzuch, można czuć też pośladek tej nogi, bo ona stabilizuje nam całą sylwetkę. I kręcimy kółeczka. Ustawienie stopy na tym etapie jest nieważne, czyli możecie mieć stopę point, możecie mieć palce na siebie, obojętnie. Na razie skupiamy się bardziej na tym, żeby kręcić te kółeczka i żeby poczuć pośladek. Mniejsze nawet ruchy, ale bardziej wychodzące z pośladka. 3, 2, 1. Luz. I ostatnie ćwiczenie. Za krok, góra, dół. 10 sekund. Po tym ćwiczeniu mamy długą przerwę, a następnie przechodzimy do kolejnego bloku już. 5, 4, 3, 2, 1. Lecimy. Góra, dół. Góra, dół. Kolano jest cały czas w powietrzu, nie dotyka maty. Noga z tyłu się prostuje i pilnujemy tego kierunku. Raz i dwa. Raz, super, dwa. Napięty brzuch. Skontrolujcie, czasami nie robicie tego w takiej pozycji pochylonej. To często się zdarza. Staram się wyprostować sylwetkę. Jestem dumna, stoję prosto. Świetnie. I oddychamy. Wiem, dużo rzeczy naraz. Dużo rzeczy naraz, ale zobaczycie, że z każdym zrobionym treningiem, z doświadczeniem będzie lepiej. Uwaga, luz. Chwila przerwy, łyk wody. I przechodzimy na matę. Na macie zrobimy sobie ćwiczenie, które nazywa się książka. Łokieć jest pod barkiem. Ciało jest w jednej linii, zobaczcie. Nogi są zgięte i teraz będę unosić nogę zewnętrzną i wracać cały czas, mając ją w powietrzu. Otwieram książkę. Hop i hop. Nie patrzcie tak na mnie, to nie ja nie wymyśliłam tą nazwę. Ona już była.
<laughs> 3, 2, 1. Lecimy. Góra i wróć. Cały czas noga w powietrzu i wróć. I znowu pracujemy nad pośladkiem, ale przez to, że jesteśmy w tej pozycji, pracujemy też trochę nad boczną częścią brzucha. Góra pięknie i dół. Jeśli czujecie, że noga pali, piecze, trzęsie się, normalne, tak ma być. Tak ma być, jest dobrze. Super. Jeśli po treningu uznacie, że trening był zdecydowanie za lekki, hej, to znaczy, że czas przejść na kolejny poziom i włączyć trochę cięższy trening. Luz. Świetnie. Druga strona, to samo. W mojej aplikacji Codziennie Fit podstawowa wersja jest darmowa, więc możecie ją pobrać sobie i testować. Znajdziecie bardzo dużo treningów dla początkujących, są tam filtry, więc bardzo łatwo je też znajdziecie. Łokieć pod barkiem, 3, 2, 1 i lecimy. Góra i wróć. Góra i wróć. Zobaczcie, jednocześnie napina mi się brzuch, pracuję poślad. Super, uwielbiam takie ćwiczenie, które angażują wiele partii mięśniowych naraz. Łokieć pod barkiem, odsuwam też tułów od maty, dzięki czemu mam napięcie skośnych mięśni brzucha. I teraz zamykamy oczy i staramy się wyobrazić, że to właśnie pośladek generuje ruch nogi do góry. Góra, pięknie. 4, 3, 2, 1, luz. Ok, teraz przechodzimy do klęku podpartego i z tego klęku cofnij się kolanami, biodra skieruj do przodu i to jest pozycja deski na kolanach. Czyli w momencie, w którym czujemy, że brzuch mamy lekko napięty, to oznacza, że już dobrze robimy tą robotę. I teraz z tej pozycji będziemy schodzić na dół rękoma i wracać. Poćwiczymy w ten sposób ręce, a jednocześnie nie musicie robić pompek. <laughs> 3, 2, 1, lecimy. Powoli zejdź na przedramiona i wróć do góry. I druga strona. Raz schodzimy i wchodzimy. Pięknie. Raz i dwa. W swoim tempie, spokojnie. Nie chodzi o to, żeby mieć presję w trakcie tego treningu, więc chciałabym, żebyście podchodzili do tego na luzie, ale z drugiej strony wiem, że wiele osób traktuje podchodzenie na luzie jako takie, wiecie, Ułatwianie sobie, to też nie o to chodzi. Macie troszkę się na tym treningu zmęczyć, mają te mięśnie płonąć, tak ma być. 3, 2, 1, luz. Pięknie. Jeszcze raz będziemy robili to samo. Jeśli nic nie czujecie podczas treningu, wydłużacie ciągle przerwy, nie dlatego, że potrzebujecie, ale na przykład Wam się nie chce, to warto się zastanowić, po co my taki trening włączamy, nie? Jeśli chcemy mieć efekty, to warto rzeczywiście ten czas na to poświęcić. 3, 2, 1. Lecimy. Przypominam, że biodra do przodu, brzuch jest napięty i dopiero z tej pozycji przechodzimy na dół i do góry, ok? Na dół i góra. Na dół i góra. Oddychaj. Powolna, spokojna praca. Świetna robota. Oddychamy. Super. 8 sekund. Wytrzymasz. Staramy się jak najwięcej powtórzeń teraz zrobić. 3, 2, 1. Luz. Ok, odpoczywamy. A potem ostatnie ćwiczenie z tego bloku. W podporze przodem, na przedramionach. Nogę prostujemy i będziemy unosić ją do góry i wracać i znowu pracować nad pośladkami. 3, 2, 1. Lecimy. Noga do góry, pięta do sufitu. Wróć, noga cały czas jest uniesiona. Góra i wróć. Ważna rzecz, nie unosimy nogi za wysoko. Tak, bo wtedy bardziej pracują plecy. My staramy się pracować cały czas pośladkiem, plecy są nieruchomo, brzuch jest napięty. Oddychamy. Możemy tu też poczuć, że być może pracuje tył uda. To jest normalne. Tak może się zdarzyć i nie ma się co tym przejmować. Pięta do sufitu. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Luz. To samo będziemy robić na drugą stronę za 15 sekund. Oddychamy. Ok, gotowi? Napięty brzuch. I akcja, lecimy. Góra. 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 Powolne, spokojne ruchy, plecy nieruchome, brzuch napięty. Patrzymy w matę, nie zadzieramy głowy. Super, jeszcze troszkę.
Świetnie, jeszcze 6, 5, 4, 3, 2, 1 i luz. Długa przerwa i ostatni blok przed nami. W tym bloku skupimy się troszkę bardziej na mięśniach brzucha, ale jeszcze też na ramionach, więc troszkę będzie się działo. I pierwsze ćwiczenie, które będziemy robić, dłonie pod barkami, przechodzimy do deski tradycyjnej i teraz robimy raz, dwa, trzy, cztery kroki, połóż się na ziemię. Robimy dwa uniesienia tułowia, raz, dwa i wracamy do czterech kroków. I potem znów uniesienia tułowia, ok? Lecimy! Raz, dwa, trzy, cztery. Połóż się na macie. Unieś tułów, nogi zostają na macie. Dwa, pięknie i do góry. I znowu 4, 3, 2, 1. Kładziemy się na macie. Unosimy tułów. Super. Raz, dwa, trzy, cztery. Połóż. I góra. Hop. Luz. Pięknie. Jeszcze raz to samo. Kiedy robimy te cztery kroki kolanami, w tym momencie powinniśmy poczuć, jak napina się brzuch. Jeśli nie czujecie w ogóle pracy brzucha, sprawdźcie, czy pupa nie jest za wysoko. Jeśli damy pupę w desce tak, to tu wszystko puszcza, nic tu nie pracuje. My mamy być prosto. Uwaga, lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Połóż się na macie. Raz i dwa. Pięknie. I do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Kładziemy się na macie. Super. Raz, dwa, trzy, cztery. Oddychamy, cały czas działamy. Luz, pięknie. I teraz kładziemy się na plecach i na tych plecach już zostaniemy. Pierwsze ćwiczenie, które będziemy na nich robić, to jest lekko zgięte, nie, zgięte nogi w kolanach, ręce wyprostowane, przeciwna noga, przeciwna ręka kieruje się do podłoża. Lecimy. Pięknie. I druga strona. Napięty brzuch cały czas. Nie odkładamy kończyn na ziemię. Cały czas są w powietrzu, dzięki czemu cały czas mamy napięte mięśnie brzucha. Wróć. Super.
Świetnie. Kiedy kończyny kierują się ku ziemi, wydech i wdech, kiedy wracają do góry. Luz. Jeszcze raz to samo. To jest świetne ćwiczenie na core, czyli mięśnie głębokie, mięśnie brzucha, też trochę mięśnie pleców, mięśnie, które stabilizują całą postawę. Przyda Wam się. Uwaga, jeszcze 4, 3, 2, 1 i lecimy. Jedna strona i powrót. I druga, powrót. Kiedy opuszczasz nogę, możesz ją wyprostować. To jest troszkę trudniejsza wersja, ale możesz cały czas trzymać zgiętą i kierować się tak, jakbyś chciał, chciała dotknąć piętą maty. Oddychaj i powoli, spokojnie. Im wolniej to robimy, tym lepiej tak naprawdę. Brzuch ma szansę dłużej być pod napięciem i dłużej popracować. Luz. Teraz ręce za głowę. Robimy standardowe spięcie brzucha. Wracamy, unosimy nogi, wracamy. Hop, hop, ok? 3, 2, 1 i lecimy. Spięcie brzucha, powrót, unieś nogi, wróć. Spięcie brzucha, powrót, unieś nogi i wróć. Hop, góra, wracamy. Super. Góra, wróć. Jeszcze góra, wróć. Góra, wróć. Jeszcze troszkę. Oddychamy cały czas, nie wstrzymujemy oddechu. Luz. I moi drodzy, ostatni raz, ostatnie ćwiczenie, ostatnie 40 sekund za 10. A, myślałam, że to będzie brzmiało tak epicko, ale zostało jeszcze 10 sekund przerwy, więc wyszło niezręcznie. Uwaga, lecimy! Spięcie brzucha ostatni raz, kolana do góry i powrót. Super. Góra, wróć, hop. Super. Góra, wróć, raz. Góra, wróć.
Jeszcze trzymaj. Pracujemy do końca. Nawet jak jest ciężko, staram się zawsze zrobić ćwiczenie do końca, nawet wolniej, ale robimy, dlatego że wtedy uczymy naszą głowę też trochę, że nie odpuszczamy. Będzie łatwiej się zdyscyplinować. Luz, pięknie. Teraz nogi prosto, ręce za głowę. Złap się za kciuki i wyciągnij mocno całe ciało. I teraz, słuchajcie, zamienimy się w banana. Już Wam tłumaczę. Kierujemy nogi w jedną stronę i ręce też i zginamy się w ten sposób, jak taki banan. Po co? Żeby troszkę rozciągnąć bok brzucha. Możemy złapać jeszcze za nadgarstek. 3, 2, 1. Druga strona. To jest całkiem przyjemne ćwiczenie, czyli kierujemy nogi, kierujemy ręce, łapiemy za nadgarstek, wyciągamy i rozciągamy bok. Super. 3, 2, 1. Ekstra. Teraz prawa noga na lewą, łapiemy się pod kolanem, rozciągamy pośladek leżąc. Super. 3, 2, 1. Druga strona to samo. Jedna noga na drugą. Łapiemy. Pięknie. Oddychaj. 3, 2, 1. Super. Obróć się na bok. I na tym boku łapiemy się za nogę zewnętrzną, za stopę, przyciągamy piętę do pośladka, wypychamy biodro do przodu i rozciągamy przód uda w ten sposób. Oj, czekajcie, aż się... Tak chciałam Wam pokazać, że aż się przechyliłam. 3, 2, 1. To samo na drugą stronę. Oprzyj, stopa. 4, 3, 2, 1. Luz, pięknie. I teraz łapiemy się z tyłu za przedramiona albo za łokcie. Otwieramy barki, otwieramy całą klatkę. Świetna robota, jestem z Was mega dumna. Trening praktycznie za Wami, jeszcze 10 sekund.
Oddychaj, głęboki wdech, wydech, jeszcze raz wdech, wydech. I dziękuję Wam bardzo za wspólny trening. Pamiętajcie, że więcej zestawów dla początkujących i nie tylko znajdziecie w mojej darmowej aplikacji Codziennie Fit. Link do pobrania w opisie. A na dzisiaj to już wszystko. Potreningowa piąteczka i dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobało. Pa! Piątka! Świetna robota, bardzo dobrze Wam poszło. Słuchajcie, jak ostatnio rozpisywałam plany treningowe do aplikacji, to właśnie zorientowałam się, że brakuje mi takiego treningu wzmacniającego dla początkujących, więc nagrałam go, żeby móc Wam też lepiej układać plany. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Starałam się, żeby nie był sztampowy, wybierałam jakieś inne ćwiczenia niż zwykle, żebyście też poczuli, że robicie coś innego, coś świeżego, że coś się zmienia i ciało ma też dzięki temu więcej bodźców, więc lepiej reaguje potem na takie bodźce treningowe. I co mam Wam jeszcze powiedzieć? Bardzo, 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 bardzo się cieszę, że te treningi dla początkujących cieszą się takim dużym zainteresowaniem, bo to mnie utwierdza w takim przekonaniu, że dużo osób zaczyna ćwiczyć, dużo osób chce budować kondycję, chce wzmocnić ciało, chce po prostu popracować nad formą, co jest bardzo dobrą wiadomością, zwłaszcza jeśli się przeczyta różne statystyki dotyczące tego, ile osób ogólnie jest aktywnych fizycznie. Mało. <laughs> Więc dobrze, że coś z tym robimy. Trzymam za Was mocno kciuki. Pamiętajcie, że jeśli potrzebujecie dodatkowej motywacji, to myślę, że znajdziecie ją realizując jakiś plan z apki. Bardzo dużo osób mi pisze, że dzięki temu kończy jakiś plan wreszcie, kończy jakieś wyzwanie. Apka naprawdę bardzo motywuje, więc polecam. I to chyba wszystko, co mam Wam dzisiaj do powiedzenia, bo przede mną nagrania kolejnych treningów. Więc żegnam się z Wami, potreningowa piąteczka jeszcze raz i pa!
Thinking about you, thinking about you. In 10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Take a shot of my feelings again. No, I can't get it out of my head. Yeah.